Dzień dobry kochani, witam Was w nowym vlogu. Jest dzisiaj piątek. <laughs> Dla mnie taki piątek, nie piątek, wiecie, no. Jutro Domin ma wolne, fajnie, jedziemy też na urodziny. Jutro Jasia, koleżanka i koledzy z przedszkola mają urodziny, więc jedziemy. W sensie ja z Jasiem jadę, bo Jasiu jest już zdrowy, jeszcze dzisiaj został w przedszkolu, bo w domu, bo bez sensu było go puszczać, już niech zostanie ten jeden dzień. <laughs> Nic się przecież nie stanie. A nawet lepiej jak zostanie ten jeden dzień, a jutro właśnie idziemy na urodzinki. No więc muszę jeszcze ogarnąć prezenty, ale już myślę, że wiem, co kupię dzieciakom, bo to jest taki problem, że ja tych dzieci w ogóle nie znam, więc nawet nie wiem, co im, znaczy nie wiedziałam, co im kupić, ale pomyślałam, że kupię takie standardowe rzeczy, bo nie chcę słodyczy ani takich rzeczy pakować do tych paczek, dlatego że no nie wiem właśnie, czy te dzieci jedzą te słodycze, czy rodzice sobie życzą, więc kupię coś fajnego. No. A teraz zabieram się za sprzątanie, no bo ktoś to musi zrobić.
Wearing light shoes, walking down the shore, diving head first down to the ocean floor. Your dark brown eyes reflect fireflies, living bright nights, getting me high on life. It's a night to stay up late. Things we have to do can't wait. We've got catching up to do. There's a glow about you. This is a perfect night to catch a cold. Turn the full length of the North Shore. Stay up for the sunrise, make a wish. There is no way we'll be forgetting this. We'll take a long walk till we start to freeze, hearing small talk over the summer breeze.
Aha, pozdrawiam. Patrzcie, co właśnie znalazłam w pracy. Ale mam pomocnicę. Dzięki, Klara. Dzięki.
Out of safe zones, finding hidden caves, all the wet stones shaped by the ocean waves. It's a night to stay up late. Things we have to Do can't wait. We've got catching up to do. There's a glow about you. This is a perfect night to catch a cold. Turn the full length of the North Shore. Stay up for the sunrise, make a wish. There is no way we'll be forgetting. Listen to old songs in headphones. Don't wanna wake up tomorrow. I know.
Się odwaliłam, kurde. Jakbym gdzieś jechała. Dzisiaj, wiecie, piątek, no to wiecie, trzeba być przygotowanym, nie? <laughs> A tak naprawdę umalowałam się, ubrałam sukienkę i jadę do Carrefoura. <laughs> No, musi być jakaś okazja, żeby się wystroić. No ludzie, błagam was. Dzisiaj pół dnia chodziłam w dresach i sprzątałam. To sobie do Carrefoura mogę się wystroić, tak? Mogę, no. Jadę na zakupy. W sumie nie wiem, czy do Carrefoura, bo tak naprawdę <clears throat> nie wiem, gdzie jechać po te prezenty. Nie wiem. No. <laughs> Jadę przede wszystkim po prezenty dla dzieciaków na jutrzejsze urodzinki. Ale właśnie nie wiem, gdzie się wybrać. Myślałam Teddy, Pepco i Carrefour, bo tam są takie rzeczy właśnie, jakieś bańki, kredki, coś do rysowania, jakieś książeczki. Myślałam właśnie, że kupię coś takiego. No ale właśnie nie wiem, gdzie się wybrać najpierw. Do Carrefoura na pewno pojadę, bo muszę kupić rzeczy spożywcze. Więc może pojadę najpierw, nie chcę się do Tediego jechać, szczerze mówiąc, to trochę tak nie po drodze mi jest. Więc może pojadę do Pepco. Pepco, później Carrefour i tyle. O, idealny plan. <laughs> Napisałam na Instastory, dałam takie bumeranga, nie będzie pewnie widać. O, takiego, jak mnie obserwujecie, to pewnie pamiętacie mniej więcej. Napisałam, kto mnie zabierze na balety, bo ja już gotowa. I napisałam ewentualnie do kina na After 2. O, dzisiaj jest After 2. W ogóle ja jestem super, bo nie wiedziałam kompletnie, nie miałam pojęcia, że to wychodzi i tak dalej, ale przypomniało mi się coś ostatnio, mi się wyświetliło na YouTubie, oglądałam sobie zwiastun i przypomniałam sobie, kurde, ja czytałam tą książkę, chcę oglądać ten film, <laughs> bo miałam naprawdę kiedyś taką fazę na tą książkę.
Pewnie teraz jakbym ją zaczęła czytać, to by mi się wydawała strasznie głupia, ale no wiecie, musiałam oglądać film. Więc oglądałam sobie tą pierwszą część i się dowiedziałam, że dzisiaj jest premiera drugiej części. Dlaczego mnie nie ma w kinie teraz? <laughs> Dobra, żartuję. No ale mój mąż powinien dostać jakąś, wiecie, no naganę czy coś, nie wiem, cokolwiek. Nie wiem, jak się ustawić. Bo ja nie mam pojęcia, co się działo w moim aucie, ale nie ma zagłówka i to siedzenie jest rozłożone. Ja się muszę mojego męża spytać, co on tu wyprawiał. Dobra, jedziemy.
Pracuje z
I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss.
Okej, my jedziemy już na urodzinki. Jak tak, Jasiu? Jedziemy na urodzinki? On myśli, że do sklepu, bo nie chciał jechać to na urodzinki, bo myśli, że my jedziemy do przedszkola. No ale pokażę wam, co kupiłam, jakby może ktoś był zainteresowany. Więc dla dziewczynki kupiłam taką książeczkę z naklejkami i taką torebusię. Bardzo ładna. Dla chłopców kupiłam takie auta i książeczki. To są bracia, więc kupiłam im inne książeczki, żeby się nie powtórzyły takie same, więc są inne, ale auta te same, tylko kolorystycznie chyba inne. A tutaj taka książeczka. Myślę, że fajny pomysł. Podoba im się prezent? Dobra, jedziemy tak do sklepu. Ale moje dziecko bardzo nie chciało jechać, bo myśli, że my jedziemy do przedszkola. Ale my nie jedziemy do przedszkola. My jedziemy na salę zabaw! Z mamą nie chcesz jechać na salę zabaw?
No mamo.
Mama też będzie.
Mamo Jasiu.
Mama i Jasiu, tak. Piąteczka. Piąteczka, będzie fajnie. <laughs> Chodź, przyszliśmy kupić rzeczy na obiad, tak? Rzeczy na obiad kupimy.
I to może co jeszcze kupić?
Jeszcze kaszę, albo nie, bo mamy pełno w domu.
W ogóle moja córcia nie ma gipsu. Moja córcia nie ma gipsu. Nie masz gipsu, Klara? Dobrze, będę czytała. A gdzie? Nie masz gipsu już?
Tak.
Pokaż nóżkę piękną. Nie ma gipsu, nie ma, super. Tutaj był gips, a już go nie ma. Proszę bardzo, taki bardzo łatwy, szybki obiadek gotowy. W Thermomixie robiłam. Gdyby ktoś chciał wiedzieć, to to jest no Domin. <laughs> Spaghetti z czosnkiem. <laughs> Słyszałeś ją?
Co?
Klara mówi Domin.
Remont zrobię.
<laughs> Spaghetti z czosnkiem, oliwą i pomidorkami koktajlowymi. No i parmezan. No i na... Zjedliśmy obiad i jedziemy dalej. Tak, Jasiu, gdzie jedziesz? Powiedz, na urodziny. Mhm. Do twoich kolegów na urodziny jedziemy. Byliśmy na koleżanki urodzinach, teraz jedziemy do kolegów. Jest już dużo, dużo później. Wróciliśmy z urodzin oczywiście, byliśmy mega długo na nich. Znaczy mega długo, ile? 3 godziny?
No, można dłużej.
3 godziny, ale Jasiek się tak wybawił, kochany mój. No, fajnie było. Powiem wam, że jestem tak zmęczona, ale w ogóle ja wam nie mówiłam, <laughs> że my dzisiaj w nocy jedziemy na wakacje, jedziemy nad morze. Więc nie będzie spanka. Dzieci właśnie poszły spać. Ja już się spakowałam wcześniej, dlatego się nic nie odzywałam. Nie nagrywałam wam też Jaśka na urodzinach, no bo wiadomo, tam są inne dzieci, nie chcę ich nagrywać, więc nie odzywałam się od tamtego czasu. Odzywałam się dopiero teraz. No ale muszę jeszcze jechać do sklepu, a mi się nie chce. Wiesz to mi? Ups, jesteś goły.
O.
<laughs>
Plus 18.
No, ale nie mogę się doczekać. A jedziemy w nocy, dlatego że Domin nie chce jechać na syrenie całą drogę. A Klarcia mogłaby płakać, bo ona niestety nie lubi długo jeździć autem, więc musi spać. Dobra. Tak jestem zapakowana, że mi się nie może zmieścić. Tylko żeby nie było, to nie są tylko moje rzeczy, ale też dzieci. <laughs> A przede wszystkim dzieci, bo <laughs> więcej ich tam jest niż moich. No. Idziemy. Okej, jestem już w domu i powiem Wam, że dzisiaj miałam naprawdę cudowny dzień. <laughs> Naprawdę cieszę się, że mogłam spędzić go tak z Jasiem, bo praktycznie prawie cały dzień byłam tylko z Jasiem. No tam prawie, bo o 9:30 wyjechaliśmy na urodziny do koleżanki Jasia z przedszkola i byliśmy tam 2 godziny, więc o 12:00 wyszliśmy. Ale też O 12 wyszliśmy, później poszliśmy do sklepu, więc gdzieś tak dopiero o 13 byliśmy tutaj w domu. No i szybko zrobiłam obiad, zjedliśmy ten obiad i spakowaliśmy się i pojechaliśmy na kolejne urodziny. Jasiu dzisiaj był na kolejnych urodzinach swoich kolegów, tym razem. No. I właśnie tak byliśmy od 15 do 18, jakoś tak, nawet później chyba wróciliśmy troszeczkę. Nie no, do 18 jakoś. A Jasiek się świetnie bawił, wybawił się po prostu za wszystkie czasy i chciałam wam powiedzieć, że jestem strasznie wzruszona tym, że ma tak kolegów i koleżanki też, i że lubię z nimi spędzać czas i że dobrze się czuję z nimi, ale też, że właśnie mogłam ja spędzić z nim tak czas, tylko z nim, skupiając się na nim, będąc z nim i móc sobie oglądać, <laughs> jak sobie on funkcjonuje wśród dzieci, lub też ja tam się z nim bawiłam, jak Jasiek nie chciał czegoś robić, co robiły inne dzieci, to po prostu grałam z nim w piłkę. A też najsłodsze co było, to Jasiu tam na sali zabaw, bo pierwsze urodziny były na sali zabaw, a drugie były na świeżym powietrzu. No i na sali zabaw Jasiu tam biegał sobie, latał, ja siedziałam i rozmawiałam z innymi rodzicami. No a Jasiu co jakiś czas, wiecie, tak się bawił i przybiegał do mnie tylko po to, żeby dać mi buziaka i powiedzieć: kocham cię, mamo. Płakać mi się chce. Masakra. No, a później właśnie widziałam, jak on się tak bawi, a nawet nie wiecie, jak ja się martwiłam rok temu o to właśnie, że przez to, że on nie mówi w ogóle, to nie będzie miał tak kolegów, będzie czuł się samotny, a myślę, że jest dobrym kolegą i że dobrze czuje się w przedszkolu i po prostu cieszy się z tego, jaki on jest, bo jest najkochańszy na świecie, serio. Nie mogłam sobie wymarzyć lepszego synka. No a teraz idę, bo słyszę, że płacze. Dominik tam jest, ale napisał do mnie ratunku, więc idę go uratować. Patrzcie, kto wstał! Jasiu, pomachasz? <laughs>
Nie mamo, ty ja też.
No tutaj jesteś.
Wiecie co, gdyby nie to, że jedziemy na wakacje, to bym była załamana. Ale że jedziemy, wyjeżdżamy o 2:00, to i tak trzeba było go zaraz budzić, więc dobra. Zaczął płakać, coś, mówić, że jest głodny, rzeczywiście kolacji nie zjadł, bo nie chciał wtedy. A teraz sobie zjadł, tak? No. Jesteś taki śpiący, nie? Oho, okej. No, mamusia idzie zrobić kanapeczki teraz na drogę. Może nie na drogę, a bardziej na rano, jak już dojedziemy na śniadanko.
Me love it when we touch. Every time I'm down, yeah, you make me smile. You're the solution. You are, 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 you are the
Kolacja zrobiona, znaczy kolacja, co ja gadam, śniadanie zrobione, kanapki, bo te kanapki będą na śniadanko. A że ja mam jeszcze trochę czasu, to pomyślałam, że mogę w sumie zmontować ten filmik i może w niedzielę już będzie? Nie wiem, czy mi wyjdzie, bo nie wiem, jak się wyrobię, żeby on się dodał. <laughs> Nie wiem też, jak będę miała internet tam nad morzem, ale fajnie by było, więc spróbuję. I zacznę kolejnego nagrywać od razu. No, dobra. <laughs> Kochani, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Tak jak widzieliście, Klara już nie ma gipsa, <laughs> więc jestem bardzo, bardzo, bardzo z tego powodu szczęśliwa. Jeszcze nie chodzi, bo jeszcze nie może chodzić, jeszcze przez tydzień, znaczy może, ale ma się oszczędzać, ale zaczęła raczkować przynajmniej, bo wcześniej to nic nie chciała się ruszać, teraz przynajmniej raczkuje. Więc dobra, kończę. Pamiętajcie proszę o linku, który jest w opisie. Tam możecie komentować tego vloga. Dziękuję Wam, kochani, bardzo za oglądanie. Życzę miłego dnia, wieczoru czy nocy, zależy w jakiej porze dnia oglądacie ten filmik. No, ale buziaki, do zobaczenia. Pa. Jasiu, pomachasz? <laughs> Mój kochany.
solution. You are the solution. You are, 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 you are the solution. You are the solution.